No siemanko, dzisiaj sobie zagramy w Age'a Francją, bo prosiliście, żebym zagrał sobie Francją. Yy, no i spróbujemy tutaj ogólnie zrobić jakieś takie większe imperium z tego. Coś możemy z tym zrobić? Tak, możemy tutaj. Coś takiego mniej więcej. No, postaram się coś tutaj pougrywać. Sobie podzielimy piętnaście w populację, dziesięć w ekonomię, no i reszta w utrzymanie wojska. No, jak to już ogarnięte, to sobie daję suwaki i poustawiam. No, klasycznie coś takiego, żeby było wszystko w porządku, żeby dużo zarabiać. No i poskipujemy trochę tur i sobie zaatakujemy pierwsze państwo. Szybkie dwieście tysięcy i zobaczymy, kto mnie lubi, kto mnie nie lubi. O, Wladimir mnie nie lubi, to sobie poprawimy. Hiszpania nas w miarę lubi, ale z Hiszpanami to zawsze dobre relacje się opłaca mieć. Benelux nas lubi, ale oprócz Holandii. Holandia nas tylko nie lubi. Wielka Brytania też za nami nie przepada. O, Niemcy nas nie lubią. Nie, Niemcy nie lubią i nas, i Włochów. To będzie tu niezła bitka, coś czuję, więc poskipujemy sobie jeszcze tur. Wystawimy armię i w razie co się obronimy. No, już inflacja nas goni. Dozbieram do trzystu tysięcy. I coś takiego tu będę gromadził wojska na granicy z Niemcami, bo tak szczerze, no myślę, że się obronimy, ale wolę zapobiegać tutaj niż później yy, przegrać z Niemcami, no bo przegrana z Niemcami nie jest nam potrzebna. Myślę, że z dziesięć koła na kratkę tu będzie dobre. Jeszcze przy granicy z Włochami. Tu dorekrutujemy trochę i tu jeszcze. I coś takiego wystawiamy na Niemca i atakujemy. Od razu na pełnej sobie tutaj wejdziemy. U, mieli jakieś jednostki. No to dobrze, tym bardziej, że ich ja zaatakowałem, a nie oni mnie. Raz, dwa, trzy i cztery. I tu jeszcze sobie zaatakujemy tę ziemię. No, tu koło Luksemburgu. Oj, jakiś opór nawet zrobili. Niemcy. Naprawdę, żeby mi opór, mi Francuzowi opór. Nieładnie, nieładnie. Będzie was to sporo kosztowało. Ale jakbyśmy wygrali wojnę z Niemcami, to na pewno fajne terenki się przygarnie, bo Niemcy bardzo fajnie rozwinięte tereny zawsze mają w Age'u, więc to jest na plus. No, bronią się. Taka prawda.
Ale no, myślę, że jak się jeszcze ogarnie trochę jednostek, to będzie już w porządku. Tu wycofam sobie, bo tu aż tyle nie jest potrzebne. Tu się rozleje koło Austrii. I tu można w sumie poprzesuwać. Wezmę jakieś pożyczki, żebym miał trochę pieniędzy. Tu, żeby armię wystawić w Strasburgu. No i coś takiego. O kurde. Ja się chyba nie przygotowałem zbyt dobrze na tą wojnę z Niemcami. Wiecie co, Niemcy? Zakończymy to pokojem, weźmiemy sobie coś takiego. No, coś takiego im zaproponujemy. Może się zgodzą, może nie. Tak dla pewności to ich trochę jeszcze podatakuję, żeby tu się zgodzili na sto procent. Tu troszeczkę weźmiemy, tu podzielimy. Tak się im porozlewam, żeby zobaczyli, że ta wojna po prostu nie będzie miała żadnego sensu. I że przegrają, o. A ja chcę im pójść na rękę, żeby oni sobie mogli wygrać. No. W sensie nie wygrać, tylko no, żeby nie utracili wielu ziem, okej? No i coś takiego mniej więcej teraz to sobie zasymilujemy. Poczekamy na spłatę pożyczek w sumie, bo one też troszeczkę za- zabierają nam pieniążków. Ile my długu mieliśmy? No to no nie wiem, jeszcze tu armii powywalam, chociaż i tak w międzyczasie wcześniej powywalałem trochę. Postaram się zasymilować te tereny, bo to jednak nie fajnie tak będzie. Poprawię sobie jeszcze relacje z Niemcami. I z Włochami w sumie też można, bo tutaj będę musiał trochę armii wywalić, bo pieniędzy więcej na plusie chciałbym mieć. Już na plusie pieniądze, więc można zacząć asymilować. To już się troszeczkę samo zaczęło asymilować. No bo już troszeczkę tur po wojnie jest. A Włosi mają wojnę z Niemcami. I mają przejście od Austriaków. Niemcy nas lubią. Więc w sumie jakby ukąsić tutaj Włochy, byłoby nieźle. Tylko niech oni najpierw się tam po- pobiją z Niemcami chwilę. Ja tu poczekam. Sobie jeszcze zgromadzę tu armii, żeby koło Austrii i poskipuję trochę tur i może się coś uda. A tak w ogóle to się jeszcze Dania wbija w Austrię. To nieźle będzie. A Włochy dalej wojnę z Niemcami toczą. Ale tu żadnych desantów nie ma, więc... O, teraz wchodzą. Niemcy ich wypchnęli. Wchodzą, dobra. To wypowiadamy wojnę Włochom. Tu będziemy się w razie co bronili. Wystawię trochę armii jeszcze. I będę im wchodził tutaj do Turynu już. Raz, dwa i trzy. Nawet nie stanowili żadnego mi tu oporu, więc... Grzeczne Włochy. Raz, dwa, trzy i cztery. O, potężne sześćdziesiąt cztery jednostki. Się nie spodziewałem, że tak potężne mogą być Włochy.
Jakby się udało, to może tutaj coś skubniemy sobie z nich. Taki plan to, żeby w sumie zająć im jeszcze tą Sardynię. Ale żeby to zrobić, to we-, wy-, wezmę, wybuduję port w Ajaccio. Nie, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam, jeżeli źle to przeczytałem, ale nie znam języka włoskiego, ani francuskiego, w sumie to francuskie, przepraszam. No i znowu robię jakieś głupie błędy takie popełniam, no ale trudno, każdemu się zdarza, no nie? Tutaj już wchodzimy im w to państwo dość nieźle. Ojejku, osiem tysięcy. Czy ja mam armię na osiem tysięcy, żeby to odeprzeć? Tak szczerze, to nie wiem. Ale możemy tu jeszcze zrekrutować, żeby dosłać te jednostki. Jakby no. Mi się wydaje, że mam na tyle jednostek, żeby odeprzeć tam jakieś ataki, ale wolę tak dla pewności. Oni się zaczną rozlewać. Aha, ja nawet portu nie musiałem budować, bo tu jest jeszcze to. Ej, git. Kurczę, zależy mi na tym, żeby przejąć od nich tą Sardynię, ale no też nie, nie wszystko na siłę, no bo tu jeszcze są fajne tereny, które chciałbym przejąć, a oni mają od groma armii. Spróbuję taki opór stworzyć z tej strony. Wchodzimy im tam, ale oni odbijają. Kurczę, gdyby nie ta Sardynia, to już wziąłbym pokój, bo takie szybkie wjazdy na cudze państwo to <laughs> coś, co uwielbiam. Jeszcze sobie podosyłamy tu, jak będzie trzeba, bo to też trzeba pilnować. No. No i troszeczkę odbijają te tereny. Ale w miarę ta wojna nieźle wygląda. W sensie wygrywamy. I to trzydzieści cztery procent, a w pewnym momencie było czterdzieści procent. Się jeszcze im tu wbijemy, bo myślę, że ta armia im wyparuje. Ale oni mają tam Wenecję, która jest mega dobrą prowincją, którą fajnie byłoby zająć. No jest, mamy Sardynię. No i będziemy im wchodzili jeszcze. Także no. Oni trochę odbijają, ale my też przejmujemy tej ziemię. Jesteśmy na Wenecji, więc w sumie super. I teraz iść na południe Włoch. Tu mamy jeszcze jednostki w porcie, więc może się tam zdesantujemy. Gdzieś na bardziej południe Włoch. I tu przejmiemy jedenastoma jednostkami i spróbujemy. Dobra, północ Włoch mamy ogarniętą.
Ale dobra, skończymy tą wojnę, bo tutaj już widziałem, że mają sporo jednostek. Weźmiemy sobie spore kawały ziemi. No i coś takiego weźmiemy, bo widzę, że tu jeszcze będzie można z tego wziąć. Tutaj yy, będę miał, yy, nie wiem, to jest esklawa albo enklawa, nie wiem, coś, coś z tego. Myli mi się, zawsze mi się myli. Ale no, będę miał takie, tak jak Rosja ma Kaliningrad, to ja będę miał to, koło Szwajcarii. A Szwajcaria mnie lubi, no i dobrze. I co bym jeszcze chciał zrobić? Na pewno trochę Afryki bym chciał podbić. Tutaj Algierię, może jakieś tam państwa i Gujanę francuską sobie zgarnąć. To myślę, że byłoby dobre. Taka kolonizacja w dwudziestym pierwszym wieku. Całkiem niezły pomysł. Rozwiążemy sobie tu armię, bo nie jest mi potrzebna. A w sumie... Kurczę no. Nie. Dobra. Myślałem, że zdążę, a nie zdążyłem. Szkoda. Już myślałem, żeby sobie ten kawałek Austrii wziąć. Bo to byłaby prowincja taka, no, Innsbruck. Tam skocznia narciarska w Innsbrucku jest, no to fajnie mielibyśmy. Mielibyśmy skoki Francuzów. A nie tylko yy, we Francji jest chyba Wubert skoczkiem narciarskim. Taki. I jeszcze tam ktoś jest, ale tego innego nie pamiętam. Ile to jest? dwadzieścia dwa koła, styknie pewnie na taką Gujanę francuską, bo oni raczej są słabi, więc sto czterdzieste trzecie miejsce, u, zgarniemy ich. No, jesteśmy już w Gujanie. Wypowiadamy wojnę Gujanie francuskiej. No i co no? Krótka piłka. Szybciutki pokój. Oni nam praktycznie nic z tego nie zrobili. Tak mamy takie jednostki. Chodźmy może jeszcze na Madagaskar, bo Madagaskar był kolonią francuską kiedyś. Zrobimy sobie taki mini kolonializm. W sensie to też nie będzie jakiś nie wiadomo jak duży ten kolonializm. Ale coś sobie skubniemy na pewno ze świata. No, jesteśmy u wybrzeży Madagaskaru. Wypowiadamy wojnę i się desantujemy od północy będziemy szli. Oby nie mieli tu jakichś zabójczych jednostek. W sensie no, tak czy inaczej sobie coś skubnę, ale chciałbym calutki Madagaskar. A widzę, że z tym może być niezły problem. Widzę, że posiadają spore ilości jednostek. I jak to powiedział kiedyś pan Stefan Siara-Siarzewski.
Mają rozmach, skurwysyny.
Także no, przejmujemy co nieco.
Może się uda takimi jednostkami przedrzeć przez ten cały Madagaskar, chociaż to pewnie będzie na styku. Bo tu mają czterdzieści jeden potężnych jednostek. To naprawdę stoi, stawia tu ogromny opór. Tu już po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no, no, no. Madagaskar. Myślałem, że będziecie gorsi, że będziecie mieli zero. Aha, tu macie, macie takie śmieszne ilości jednostek. No i wykańczamy ich tutaj już. Raz i dwa. Że taka armia starczyła na taki Madagaskar, to troszeczkę mnie zdziwiło. Od razu bierzemy wszystko. Nie będziemy się bawili w jakieś wasalizacje. No i pięknie, tu mamy Francję, tu mamy Francję i tu mamy Francję. Super, jeszcze sporo zarabiamy, jeszcze sobie potasymilujemy te tereny i będzie luks. No, już w międzyczasie sobie zasymilowałem te tereny. Włochy się jeszcze biją raz z Niemcami. O, jeszcze troszeczkę doasymilować muszę, bo tu coś, żeby się nie wyzwoliło mi nic. A może by skubnąć trochę Włochów? Tacy podniszczeni są. Można by spróbować tutaj to jakoś wcielić do państwa. Jeszcze ciągle ta asymilacja. Dobra, wezmę taki. Już będę miał na nią wywalone, tak szczerze. Na te madagaskarskie asymilowanie. Oni mają wojnę z Niemcami, więc to też będzie łatwiejszy temacik. O, tu w ogóle mam jeszcze na morzu jednostki i zapomniałem wziąć ich. Tu mamy, no. To do portu. To na morze i można zaatakować Włochy. Włochy w ogóle mnie lubią, co najgorsze. Zdesantujemy się tu w pobliżu Rzymu, żeby yy, odwiedzić w sumie Koloseum, bo Koloseum jest w Rzymie. Oj, odbiłem się. I mają jednostki, to mnie martwi. Że Włosi mają jednostki. Chociaż ja też mam po dziesięć koła. No zobaczymy, jak to się rozwinie. Dobra, tak szczerze myślałem, że będzie o wiele ciężej, ale tu weźmiemy jeszcze, jakby się chcieli stąd przedrzeć. No ale też wątpię, że to się stanie, bo oni teraz są zajęci Niemcami albo obroną własnych granic. Ich by raczej nie interesowało zaatakowanie moich granic. Chociaż myliłem się, okej. Ale już wchodzimy w te Włochy, oni nie mają tu praktycznie nic do powiedzenia.
W ogóle Dania tu się próbuje im wbić. A ja będę pierwszy. Nie dajmy Duńczykom się wbić. No i się daliśmy. Ojejku, to będzie ciężki odcinek. Jeszcze oni stamtąd mi chcą mi wejść w państwo. Dobra. Nie, ja tu porobię jakieś pułapki na, nie, na nich. No bo nie chcę, żeby mi rozwalili tu państwo. A Dania, no naprawdę, wy mi tu weszliście. W moje Włochy mi wchodzicie. No, Sycylię. Tu jest port, może zdążę Sycylię sobie zagarnąć. No, mam nadzieję, że zdążę. Okej, może jednak nie. Dobra, super. Mamy. Niech oni podpiszą pokój, poczekam. I będzie dobrze. Jest, nie wzięli nic. Nie wzięli nic. Pewnie jakieś reparacje czy coś w tym stylu, bo ja tu mogę zrobić sobie z ich państwem co chcę. Pięknie. O to chodziło. Dziękuję ci, Danio. Chyba zrozumieli, że to jest po prostu moje, a nie ich. Za to się szanuję, Dania. A teraz sobie zgarniemy tereny. Widzowie, co wy na to? Ło! I taka Francja to jest potężna. Taka Francja to jest szanowana na świecie. Ale stabilność tutaj prowincji średnia. Potasymiluję to. Dobra, z grubsza to zasymilowałem. I co potrzeba jeszcze do zrobienia tej Francji? Bo w sumie Francja by się przydała. Ojejku, troszeczkę tego będzie. Tu kawałek Hiszpanii. Tu z Belgią. Zawalczyć. No dobra, spróbujemy to zrobić i później może wbijemy się w Afrykę. W kawałek Afryki. No, ale też nie obiecuję, jak już to jakieś jedno państwo z Afryki sobie wybiorę i się w nie wbiję. Luksemburg dużego oporu nie stawił. Też mnie to jakoś nie dziwi. Zasymilujemy od razu a, jakieś coś do asymilacji. No dobra. Turcja wypowiedziała mi wojnę i Maroko. Okej. Ej, dobra, biorę to Maroko. Spróbuję zrobić to Maroko, a Turcja... Spadajcie. Co jest? Trzy państw... Z trzema państwami mam wojnę. Dobra, Australia, nara. Yy, Chorwacja, z wami się walczyć nie chcę, tak szczerze. No i Maroko tylko zostało. No spoko. Spoko, Maroko. Zaraz się tam wam zdesantujemy. Czy dwanaście tysięcy jednostek starczy? Tak, nie, może. Ojejku. Chyba nie. Co żem zrobił? Nie no, mamy pieniądze, ale mi się tyle rekrutować tego nie chciało. No dobra, to jeszcze raz się wbijemy. Tu już znacznie większe jednostki udało mi się zgromadzić. Wyspa Man. Wy naprawdę chcecie stać się częścią Francji. A ja was nie chcę u siebie, no sorry. Tak wyszło. Tu już nie mieli nic do gadania.
Szybciutko się im wbijamy w państwo, teraz to już naprawdę oni nie mają nic do powiedzenia. Nic a nic. Tu się jeszcze rozlejemy, żeby było szybciej. Tak jak obiecałem, w Afrykę się wbijemy. Się wbiliśmy od razu. Hop. Bierzemy coś takiego. Dzięki, nara i tyle. No to skoro mam w sumie jednostki już tutaj w Afryce, to może przeniosę je pod granicę z Algierią i ruszymy na Algierię. Tylko na Algierię to będzie trzeba spore jednostki tutaj uzbierać. Po dziesięć tysięcy na kratkę to minimum i desant ze trzydzieści tysięcy. To będzie wtedy niezła sumka. Te jednostki niech tu stoją. O! Stany Zjednoczone się wbijają w Belgię. To może by najpierw tematem Belgii się zająć. Jak oni wypchną tu Belgów, to wtedy my przypłyniemy sobie. W sensie nie przypłyniemy, tylko wejdziemy po prostu z buta. O. Tak jak teraz to zrobimy. No. I tak właśnie wygląda sytuacja z Belgią. Szybciutko zajęliśmy tereny. Nawet się jakoś starać nie musieliśmy. O kurcze, rebelię od razu. To nieźli zadymiarze. Jak wy mi tu już rebelię wszczynacie. Dobra, niech będą tu jednostki na tej granicy z Belgią, bo nie chcę, żeby oni tutaj się buntowali, ale muszę pilnować. A tu kto jest? Y, Holandia. Holandia jest potrzebna nam? Nie jest. Nara. Wywalajcie. Jakieś Guernsey. To, to Guernsey to przejmiemy od razu, tak. Siema, nara. Oby tu nie było nic, no. Nie było za dużo. Meksyk, spadajcie. I Somalia. Nie chcę was tak szczerze. Somalia chyba kiedyś nawet była kolonią francuską, ale nie chce mi się atakować Somalii, bo to pół świata musia, musiałbym sobie przepłynąć, a nie chce mi się tak szczerze. Wolę tutaj w Europie działać i w północnej Afryce. Tutaj jak Algieria. Na, na Algierię to będzie potężne po prostu. Ale Meksyk się nie zgodził, no to jeszcze raz. Się nie zgodzili, dobra, trudno, będą robili desanty, to, to po prostu je odbijemy. Widzowie, myślicie, że taki desant potężny będzie dobry? Ja myślę, że będzie wspaniały. O, tu jeszcze jakieś nacje bezduszne. Yy, chcą mi wypowiedzieć wojnę, ale tylko ten Meksyk został, ale w Meksyk się już odczepcie, bo naprawdę mnie denerwujecie.
Zaraz się wkurzę i do was tam pojadę do Ameryki. Nie no nie. Szczerze, nie chcę kolonizować Meksyku, bo to nigdy nie miało nic wspólnego z Francją. Ty- dlatego atakujemy od razu Algierię. Algieria chyba była kiedyś kolonią francuską. No to dlatego właśnie tak zrobimy. Się szybko wbijemy, szybki pokój, przejmiemy państwo i tyle. No, tak jak teraz na przykład przejmujemy ich tereny. Szybciutko zaraz będziemy w Algierze. No i co, no ich nie ma po prostu w tej wojnie. Gdzieś zabłądzili. A ja z tego korzystam. I to dość dobrze, chociaż odbiłem się od stolicy. Tu może być jedyny minus, że nie udało mi się stolicy im przejąć, ale wejdziemy jak nie od północy, to od południa jakoś. Oj, tu cofka. Idą jednostki. Nic z tym nie zrobię. Dobra, tu będę miał po prostu y, taką linię odparcia ataków. O, coś, coś w tym stylu. Stolica przed chwilą padła, to też dobrze. I wejdziemy im tu na pewniaku. Tu ze stolicy północ przejmujemy, a południe to będzie już czysta formalność. Ale spora ta Algieria, to jest podobno dziesiąte największe państwo świata, no to się nie dziwię, że tak urośli. A Meksyk jak nie atakował, tak nie atakuje, więc w sumie trochę bez sensu ta wojna z Meksykiem, bo ona tylko po prostu jest. Spróbujemy jeszcze pokój. Ale czy to coś da, to szczerze nie mam pojęcia. Yy, nic nie dało, nie zgodzili się. Tak w ogóle widzowie, mam dla was ogłoszenie takie, że prawdopodobnie jutro wejdzie nowy odcinek z gry, z której raczej nie będziecie się spodziewali, że będzie. To będzie cokol- cokolwiek yy, mega różnego. W sensie będzie się mega różniło od yy, tego kontentu, który obecnie tworzę, ale spokojnie, z Age'a nie rezygnujemy. Age też będzie na kanale, ale pojawi się nowa gra, która prawdopodobnie będzie w sumie też wystawiana raz na jakiś czas. Jak się bardzo wam spodoba ta gra, to po prostu yy, będziecie pisali, żebym się przerzucił całkowicie na nią. Po prostu napiszecie mi, czy wam się będzie podobało, czy nie. Jutro, jutro prawdopodobnie będzie taki próbny odcinek z tej gry. Yy. No, zobaczycie, nie będę wam yy, spoilerował tutaj, bo nie o to w tym chodzi. A wracając do Age'a, to już zaraz to zasymilujemy. Dobra, w miarę zasymilowane te ziemie. Ten Meksyk to dalej jest jakiś uparty. Nie wiem, oni chyba bardzo nas nie lubią i po prostu nawet pokoju nie chcą z nami. A ja za to chcę tereny andorskie.
I szybciutko przejąłem je. I teraz czeka nas wojna z Hiszpanią. To też może być problem. O, zasymilujemy Andorę sobie. Jakieś dodatkowe tereny też tam były do zasymilowania, to sobie zasymilujemy. I wbijemy się taką armią w Hiszpanię. Większej nie chcę, bo i tak oni mają wojnę. Prowadzą wojnę, to nie będzie miało sensu. Tym bardziej, że ja nie chcę dużo terenów. Widzowie, ogłaszam, że przegrywamy z Hiszpanami. Nie wiem, zlekceważyłem ich całkowicie. Się no, wziąłem pożyczkę dzięki temu też. Że no. Ale no, bardzo niedobrze. Przegrywamy z państwem, które myślałem, że szybciutko zjemy. A jak się okazuje, to oni nas prędzej zjedzą niż my ich. Nawet weszli nam na tereny. Także super. Jeszcze Argentyna mi wojnę wypowiedziała. Spróbuję to ogarnąć i... No, spróbujemy to jakoś załatwić. Oby Anglia im się zaraz zdesantowała. Tu zrobimy taką linię anty... Anty... Po prostu jednostkową i spróbuję ich rozwalić. Skubani przedarli się jeszcze bardziej. Kurczę. A jestem głupi. Jak mogłem zlekceważyć kurde Hiszpanię, która ma, no, spore jednostki. Teraz będę przechodził do kontrofensywy i spróbujemy coś ugrać. Andora odbita, tu się porobiły dziury. O, jeszcze Niemcy i Kosowo wojny. Co tu się dzieje? Już dajcie mi święty spokój. Te wszystkie inne nacje. Niech mi dadzą święty spokój. O, tu Wielka Brytania płynie, więc może pomogą. Oby pomogli. Błagam, pomóżcie. Dobrze. Już teraz wchodzimy na ich tereny. Każdy kraj się zgodził na pokój, więc też dobrze. No, Hiszpania już chyba zostanie przełamana. Próbujemy, ale też wezmę te jednostki z tyłu, nie lekceważymy. Ale się wyłożyłem wcześniej na tej Hiszpanii. Dobra, wiecie co Hiszpania. Ja już z wami wojny nie chcę. To co mam wziąć, to se wezmę. Idźcie sobie. Nie chcę was. Tu coś jeszcze płynie, jakiś desant będą chcieli zrobić. Wyślę im coś, żeby też wiedzieli, że o nich pamiętam. No. Dobra, zgodzili się. I zobaczymy, czy zaraz będziemy mogli stworzyć Francję. Tak. Tylko koszt to będzie tysiąc, a nie mamy tysiąca. Także zaraz uzbieramy to. Mamy, niesamowite. Utwórz Francja.
Pięknie. Ten kolorek taki angielski nawet. A. A Polska w ogóle została zjedzona. Praktycznie. Także widzowie, no w tym odcinku to na tyle. Piszcie kolejne propozycje na odcinki z Age'a, ale ostrzegam, że jutro nie będzie, będzie niespodzianka dla was. Yy, z okazji wbicia <laughs> sześćdziesięciu dwóch subów. Nie no, tak się śmieję. Po prostu będzie yy, nowy filmik z jakiejś takiej nowej gry, spróbujemy. Jeżeli wam się podobał filmik, to zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i w sumie tyle. Cześć.